Yo, siemano wszystkim, z tej strony VentusGaming, a to kolejny odcinek z serii Hard Wyspa. Tak, dokładnie. Dlaczego mnie nie było przez tyle tygodni? Dlatego, że po pierwsze, nie chciałem się zbytnio nagrywać. Drugie to nie miałem ładowarki do komputera. Trzecie to po prostu nie miałem jakoś ochoty na granie w Minecrafta ostatnio, teraz coś. O nie, o nie. Nie, dobra. Sorry, sorry, sorry. Dobra. I nie miałem jakoś ochoty grania też w Minecrafta. Dzisiaj jesteśmy na hardkorowej wyspie. Jest nowy sezon. Chodzi tutaj coś takiego, że tak samo jak u SKKF-a, nie wiem, czy oglądaliście kiedyś, że są dwie takie skyblockowe wyspy. Na przykład ja jestem w czerwonej drużynie, a inni ludzie są w niebieskiej. I musimy tam dużo rzeczy jakieś zbudować, wiadomo, tak jak już robię dużo ludzi. Tutaj widzicie jakieś, nie wiem, jakieś mob grindery, jakieś żyt, nie wiem, no dużo rzeczy. I właśnie trzeba się jak najbardziej wybudować, ochronić się jak najbardziej, żeby niebiescy nie weszli. I jest tutaj taki bedrock, zaraz wam pokażę. To jest w ogóle taki spawn tutaj na środku. I tutaj przez ten bedrock nie możemy przejść. O, o, widzicie? Nie możemy tutaj przejść. I o. Jakiegoś chyba laga złapałem. Tak, złapałem mini laga. Dobra. Ale tutaj nie można przejść, jak sami widzicie tutaj. Więc tak, tutaj są jakieś góry w ogóle, jakieś, nie wiem. Trzeba jak się najbardziej wybudować. I musimy, no, czerwona drużyna musi to wygrać. Niedawno się seria zaczęła, mnie nie było, więc myślę, że ta seria wam się jeszcze spodoba. Będę częściej odcinki robił, bo są wakacje u mnie wielkie tutaj w Brytanii. Więc naprawdę będzie więcej zabawy i w ogóle. Ale czekajcie, ja wyjdę i wejdę na serwer, bo tutaj widzę, że chyba, że już nie ma lagów, ale dobra. Wyjdę i wejdę, więc zobaczymy się za chwilkę.
Okej, już jestem z powrotem. Wszystko już działa. Zobaczcie, tutaj nie można wejść, o. Widzicie? I tam jest, tylko tam niebiescy nie mogą tam wchodzić. A niebiescy do czerwonych nie mogą. Czyli jest fair. Są dwie drużyny, jak już mówiłem. Nie mam za dużo co robić tutaj. Chyba że, nie wiem, może bym coś zbudował, ale nie mamy zbytnio dużo rzeczy, tylko wszystkie rzeczy to są tak naprawdę z mob grinderów. I jakieś tam pierdoły różne. No i będzie nam jedzonko, patrzcie, ile tu jest tych krówek pięknych. Częściej właśnie będą się odcinki już pokazywał, jak już wspominałem. Wakacje są oczywiście. Nie wiem, co tu jeszcze będzie. Dopiero zacząłem, nie mam co robić. Może później z chłopakami coś tam porobimy, jakieś pobudujemy rzeczy. Jakieś domki, może jakieś ochrony, no nie wiadomo, nie wiadomo. Tak, to jest chyba w ogóle generator kobla, tak mi się zdaje przynajmniej. Ale nie wiem. Tak, na taki początek zetniemy sobie drzewo. Myślę, że z mojej drużyny nikt się nie obrazi. Czekaj, muszę się tam jakoś podsadzić. Jest ciekawe, czy są jakieś bloki w ogóle tutaj. A, jeszcze taka jedna rzecz. Będzie konkurs u mnie na 100 widzów. Będę rozdawać gift kody, jeden gift code i dwa miejsca plus do nagrania ze mną jakiegoś escape'a. Nie będę mówił, znaczy no, konkurs będzie na 100 widzów. Nie będę jeszcze mówił, na czym on polega, dlatego że jeszcze 100 widzów nie mam. Myślę, że dobijemy te 100 widzów na luzie. Tak myślę przynajmniej. Teraz mam 64. Myślę, że na łatwiej nam to pójdzie. Tym bardziej, że teraz będę częściej filmiki nagrywać, więc więcej ludzi będzie wbijać i będzie lepsza oglądalność, więcej subskrypcji mi przyjdzie, więc myślę, że będzie git. No, pierwsze miejsce to będzie gift code. Drugie i trzecie miejsce to po prostu będzie nagranie ze mną czegoś. Nie mam jeszcze do tego pomysłu, co zrobić w tym konkursie, jakie będą zasady i w ogóle. Ale na pewno ktoś mi pomoże. Jakiś tam, nie wiem, kolega czy coś, zapytam się kogoś i na pewno jakieś duże pomysły będą. Jeżeli... Ups, jakieś lego złapałem. Uch, jakieś lagi, jakieś lagi. Dobra. Jak już mówiłem, naprawdę na 100 widzów będzie konkurs, gift code plus nagrywanie ze mną.
Odcinek z Escape'a. Znaczy to może być 2-3 odcinki, wiadomo. Zależy, jaki też będzie Escape, nie? Więc to też się liczy. Tak, to jest generator kobla, więc nie myliłem się. Ktoś mi na Escape napisał. Więc no. Nie wiem, co tu jeszcze powiedzieć, naprawdę. Tak, chciałem powitać, że żyję i w ogóle, że jest nowa seria. Może jutro nagram jakiś odcinek z tego z kimś. Może zmienię. Znaczy ja nie wiem w ogóle, kto jest u mnie w drużynie. Może Mikole jest u mnie w drużynie, nie mam pojęcia, w ogóle nie mam pojęcia. Na pewno z kimś jutro nagram. Takim nawet fajną osobą. Nie wiem jeszcze, kto to będzie, ale zobaczymy. No nie wiem, co tu zrobić, naprawdę nie wiem, co tu zrobić. Nie mam żadnego pomysłu. Zbuduję, poza odcinkiem na pewno będę dużo budować, więc o tym już się nie martwcie. W następnym odcinku pokażę wam, co zbudowałem na pewno. Więc od tego się jakby nie martwcie o to. No, to więc tak. Taki krótki odcinek, że żyję, że postanawiam nagrywać jeszcze raz. No. No i myślę, że odcinek wam się spodoba. Nie zapomnijcie ocenić. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i cześć.